To znaczy, że jesteśmy już tak jakby bardzo blisko tego... O kurde! Chwila, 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 chwila. Wracaj tu, wracaj tu natychmiast! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w MediEvil i z zbędnego przeciągania oczywiście, jak to tradycyjnie, jedziemy do... Ciuciu, przyjechał pociąg, żeby dostarczyć przesyłkę, ale tak, ale takie to wychodzą rzeczy. Ale tak czy siak, tak jak już miałem mówić, że witamy się teraz w poziomie o nazwie O, cześć! Powróciliście! Wy ci fajni, co ten, co fajnie się was leje i zawsze se stop, stop. Aaaa! Fajnie, dawno was nie widziałem, drodzy koledzy. Ciach, ciach, ciach. A co my tu mamy? To, a co to jest? To jest jakiś znak chyba, że dwójka i środek. A, może ten gościu powie. W ogóle chodzi jak na jakichś tych gostkach, bo zapomniałem ciebie się spytać, o co ci chodzi.
Using a dark magic called science, Zarok has constructed a device based around the mechanical measurement of time. The innards of this chronograph are fiendishly complicated. Keep your eye on the flying timepieces and get ready to reset the hands of the master time clock.
Aha, już rozumiem, o co ci chodzi, czyli tamten zegar, co tutaj jest, to on po prostu ten, otworzy rzeczy, można powiedzieć. Okej, rozumiem. Czyli widocznie muszę gdzieś iść i tak jakby ustawić ten zegar. A tutaj mogę wskoczyć? Mogę. Chyba właśnie tu muszę skoczyć. Czekajcie. Spróbuję tak się ten... Yy, rozkotkać. O właśnie. Dobra. To chyba o to chodziło, nie? Dobra, to spróbujemy zrobić coś takiego, bo chyba... Chyba wiem mniej więcej, o co tu chodzi. Czy to w taki szyk się chodziło? Nie, to musi być odwrotnie, tak? Jeszcze raz muszę zobaczyć. No, musi być odwrotnie. To już chyba wiem, o co tutaj dokładnie chodzi, że po prostu muszę ten, ustawić ten zegar w odpowiednim tym, odpowiednim ustawieniu. Dobra, to ciebie ustawimy w takim razie tutaj, a ciebie ustawimy w tamtym, tamtym stylu. O, czy teraz będzie dobrze? Tak, teraz jest dobrze, bo widzę, że się otworzyło. O, ale widzę, że chyba na razie się nie dostanę. Hmm, ciekawa sprawa. Myślałem, że tam będę mógł. O, ale dobra, lecimy dalej. O, o, Lecimy dalej. Nawet nie skoczył. Już się zaczyna niezłe show. Daniel Fortescue. Skocz! Dziękuję bardzo. O, stop. Teraz przez to, że ja mam to urządzenie, to wy nic mi absolutnie nie zrobicie. Nawet nie będziecie mogli. Bo co? Będziecie strzelać i co? Praktycznie możecie mi sobie tymi brońmi tak naprawdę nie wiem co zrobić. Bo nie chcę nic mówić niepotrzebnego. Powoli, powoli, Adi, powoli. Tutaj akurat są ścieżki, które nie są odpowiednie. Właśnie przed chwilą to powiedziałem. A mi się Fortescue rozpędził. Może znalazł tam jakiegoś grosa albo coś i dlatego chciał po prostu sprawdzić dla pewności. Dobra, mam runę z ziemi. I czy ja mogę się tu wrócić? Mogę już się wrócić. Dobra. I teraz proszę cię, Fortescue! Dziękuję. I teraz tak, czy mogę się tu już dostać? Wciąż nie mogę. To dobra, to spróbujemy tutaj wskoczyć. O, powoli, powoli. No. Fortescue. Fortescue, co ty robisz? O, o, dobra, o to mi chodziło. Nie chciał mnie się słuchać w ogóle. Bo co, o co mu chodziło, bo ja nie wiem tak naprawdę. A, dobra, to tu była potrzebna ta runa. Dobra. A, chwila, dlaczego ja mam srebrną tarczę, jak mam przecież złotą? Bo właśnie to mi było potrzebne. O, kolejny zegar widzę. I dobra, większy na pierwszy i mniejszy na ten. Dobra, będę pamiętać. Czyli taki tu większy tu, a ten mniejszy tutaj. Chyba! Z tego co mi się wydaje, tak? Zaraz sprawdzimy dla pewności. Nie, to musi być odwrotnie jednak. Jednak odwrotnie. Dobra, to zrobimy tu tak, że ty chodź tutaj, mój drogi kolego. O, a ty idziesz na pierwszy. Czy taka trochę jakby trzynasta dwadzieścia siedem? trzydzieści? Kto to wie. Dobra, jesteśmy tu na miejscu. I co ja teraz mam tutaj zrobić? Bo nie mam pojęcia. A tutaj jest przejście. O, a tutaj chyba są ten, jakieś przejście, bo widzę kolejnych gostków. Parać, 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 dziękuję bardzo. Teraz to wy mi nic z tym nie zrobicie. A, tu potrzebny będzie chaos, ten, yy, runa chaosu. A tu jest jakaś notka w ogóle. Ja chciałem przeczytać. Ten metal trzyma drzwi magicznego kielicha, które Zarok trzyma w swoim pociągu. Ścieżka idzie sama, prowadząca ewentualnie do lochów Zaroka. Jednak twoja droga jest zablokowana przez bramy kontrolowane przez inne sposoby yy, z pociągów. Podróżuj się do nich przez pociąg, otwieraj bramy i poprowadź się prosto do wrot. Okej, rozumiem. Czyli skoro jest to Zarok's Lair, to oznacza, że... Ty, czy to oznacza, że jeżeli tam już będę, to miał... Przyznaję się, wystraszyłem się, bo uciekam akurat przed tamtym.
Więc nie szkodzi. Czy to oznacza, że jeżeli ten... Czy to oznacza, że jeżeli e, otworzę tam, to już będę mógł wejść do miejsca, w którym rzeczywiście Zarok czeka? Może tak być. Dobra, ja tego użyję. I przy okazji zgładzę tutaj te oczy, bo widzę, że za te oczy dostaję tego, dostaję trochę do kielicha. O, dziękuję. Teraz chcę obkręcić się i siopa, i siopa. Au. To akurat nie wyszło. A w ogóle nie, nie zauważyłem, jaką ja runę zgarnąłem, ale chyba tą odpowiednią, czyli właśnie runę chaosu, nie? Ale za chwilę jeszcze sprawdzę, czy są tu jakieś jeszcze ścieżki. Jest tu jeszcze jedna ścieżka. Dobra, ja wiem, że ja dostaję bez przerwy w łeb, ale... Nie no, ja chyba wolę na spokojnie na razie iść, bo to nie ma co. Oko! Chodź tu. O to mi właśnie chodziło. Dobra, to tu wskoczymy. O, kolejne oko i kolejny ochroniarz właśnie przed nami, którego już w tym momencie nie ma. O, a co my tu mamy? Nie wiem. Nie wiem, co to miało być. A, to chyba... A, już wiem, o co tu chyba chodzi. Czy to muszę... Czy tu muszę zrobić to na czas? Nie, bo to... Nie, nie mogę, bo to musi być ten. A, czekajcie, ja chyba wiem, co tu trzeba zrobić. Tylko... Jak ja mam to zrobić? Pytanie. Ja muszę to jakoś obkręcić. Chwila, chwila, chwila. A może... A, już wiem, o co tu chodzi. To jest sekwencja. Dobra. No, o to chodziło właśnie, żeby to odblokować. Dobra, już w porządku jest. O to właśnie, o to mi chodziło. Tylko że wiadomo, tu jest kielich, ale ja teraz na kielicha niestety nie mam. O, ale tu mogę już przy okazji iść. To mi to odblokowało fajnie. Super, podoba mi się. Ty, coś jest tam na dole. Widzę, tu jest kasa i tym podobne, ale chyba nie będę ryzykować niepotrzebnie, żeby stracić życie. Tak czy siak ja na pewno tu jeszcze wrócę. A tu, czekajcie, coś tu jest na dole jeszcze. Czekajcie, chcę sprawdzić, co tu jest na dole, bo za bardzo mnie to ciekawi. Dobra. A, tu jest powrót po prostu do miejsca. Ale zieloną zgarnąłem. Nie wiem, czy gdzieś tutaj była ten, droga do zielonego. Wolę tu wskoczyć na wszelki wypadek, bo tam była do tego. O! Czy tam wrócili ci goście? Nie, bo tu jest wciąż do tego czerwonego. Ja mam, wiadomo, ja mam... A nie, mam już chaosu, dobra.
Albo ja zapomniałem, że ja zdobyłem przez to wszystko, albo nie wiem. A dobra, jestem już w tym miejscu. I co ja mam tutaj zrobić? O, tu przy okazji otworzę już właśnie do tego miejsca. Tutaj jest meta. Dobra, będę pamiętać. Ale gdzie ja mogę teraz się oddostać? Widzę, że kolejna runa będzie potrzebna, tym razem runa yy, księżyca. Co ja mam tutaj zrobić? Bo tu chyba coś powinno być. O, a co to? Bo nie wiem. Czekajcie, mam pomysła! Bo widzę, że to popycha ten cały pociąg, o którym było mówione. A co jeśli tak trzeba popchnąć właśnie ten pociąg, żeby się wykierował idealnie właśnie, żeby tu wskoczyć? To jest myśl. Dobra, zobaczmy. Poproszę na wskoczenie i ciu, ciu, poproszę na najbliższy kierunek do Sosnowca, jeżeli to jest możliwe. Ale widzę, że gdzieś mnie tu już kieruje. O, zatrzymałem się. Ale chwila, bo tu są gostki. Tu są gostki, które, kurde, będą mnie atakować bez przerwy. I oczywiście robić... Dobra, chcę skoczyć. Dobra, ciebie nie ma, ciebie nie ma i ciebie też nie ma. Teraz to naprawdę nic mi nie możecie zrobić praktycznie, jak mam tą niebiesko, niebieskiego miecza, który jest potężny. Chętnie tu sobie oczywiście nadreperuję tą broń, bo ona się dosyć przyda. Dobra, czy gdzieś coś tu jeszcze jest? Chyba nie, chyba już mogę wracać tak naprawdę do miejsca. Bo w końcu zdobyłem już tą kolejną runę, która była akurat potrzebna. Więc ciu, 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 już skończyłem odwiedzać Sosnowiec. Chcę wrócić z powrotem do miejsca zwanego Galomir. I tutaj chyba mogę otworzyć się, nie? Dobra. O, chwila, tu się jakiś gość pojawił. Przed chwilą go nie było się. Tego te, tych testu nie było. Jakie cwaniary się ukryły, kurde. To jest właśnie ciekawe. O, o, kolejne, widzę, widzę was. Myślicie, że co, że ja jestem ślepy? Nie ma tak łatwo. A, no tak, muszę obrócić w drugą stronę. Dzisiaj Daniel Fortescue wyraźnie nie współpracuje ze mną. I to widać wyraźnie. Matko Przenajświętsza. Dobra. Szkoda, że... Wiecie, co jest szkoda? Szkoda jest to oczywiście, że jak popycham, to, to on idzie prosto w tym kierunku. Szkoda jest to, że akurat nie mogę tego przyspieszyć. Ale chyba tutaj muszę teraz kierować się, nie? Mhm, tutaj o to chodziło. Dobra, zrobię to na spokojnie i teraz.
Ciuciu! Teraz poproszę do Rzeszowa. Bo akurat znalazłem tam ciekawy artefakt, który mogę spokojnie wziąć. I bardzo chętnie go zgarnę, jeżeli będzie taka możliwość oczywiście. O, daleko mnie zatrzyma. O, tu jest życie, życie, mogę sobie tutaj tego odrobić! Jak to możliwe? Wait just a minute. Jak to możliwe, że ja tam padłem? No ma, praktycznie zaraz nie będę miał już życia. No dobra, ja szybko sobie naładuję jakiekolwiek te życie. Może ten, bo ono mi się przyda. A przynajmniej mam nadzieję, że mi się przyda jeszcze. O ile tu nie padnę jeszcze w, przy okazji właśnie wykańczania tych wszystkich rywali. A tego by właśnie brakowało, żebym kurde wykończył wszystkich i będzie problem praktycznie. Dobra, nie mam już tego. Nie mam już ee, niestety do uleczenia się. Ty mi tu spadaj. A sprawdzimy, czy tutaj coś jeszcze będzie. Tu jest jeszcze jeden. Wiem, że już mam kielicha, ale wolę już tu to sprawdzić. Tu jest jakaś wajcha. O! O, dobra. Wiem, o co tu chodzi. Tu ona otwiera tego. Tu ona otwiera tą drogę zablokowaną właśnie do wyjścia. Ale oczywiście by nie było, ja jeszcze nie wyjdę tak szybko ze względu na to, że jeszcze nie mam kielicha. A żeby mieć kielich, to oczywiście muszę tam wrócić w tamto miejsce, gdzie praktycznie odblokowywałem tamte przejścia. A jak, odblok- a jak zdobędę kielich, to może zgarnę coś ważnego. Pewnie znowu kasę i tym podobne. Daniel, kurce blade! Weź mnie nie strasz. Ty chyba naprawdę chcesz popadać, co? No najwyraźniej w takim razie chcę. Dobra, Rzeszów opuszczony. Wiem, że tak się... Wiem, że tak mówię Rzeszów, Sosnowiec, ale żeby było po prostu śmiesznie. A nie takie, że puste miejsca bez żadnych nazw tak naprawdę. Ale dobra, jesteśmy już na miejscu. Dobra, i wyskakujemy stąd i teraz może ustawię właśnie ten pociąg w tamtym kierunku. A przynajmniej spróbuję. O ile mi oczywiście Daniel Fortescue nie spadnie. Ach! Daniel, kurczę, ja cię proszę. Czy on się już tutaj nakierował? Tak, już się nakierował, ale zanim jeszcze, to jeszcze chcę się tutaj wrócić. Kamera, kamera, bardzo proszę, dziękuję. Ty, chwila! Ty... A mogę się tam wrócić do początku? Ała, ała. Chyba mogę. Bo sobie zapomniałem, że tam... Coś widziałem na lewo. Coś widziałem na lewo. O ile pamiętam, to chyba było ten. Właśnie większy i mniejszy tutaj.
Bo coś widziałem fajnego tam, tak? Tak, dokładnie. No, bo tu już mogę wejść. To jest buteleczka z życiem. Mam dodatkowe życie. Teraz już nie mam tego, nie mam już osiem a dziewięć. Superowo. I jeszcze życie się przyda. Idealnie praktycznie. Czyli warto było jednak tam na chwilę się wrócić tak naprawdę po ten kielich. Bo dzięki temu, że to odblokowałem, teraz mam dziewięć żyć. A wiadomo, jeżeli będzie na tego, jeżeli będzie walka z Zarokiem, to oczywiście się to przyda coraz bardziej praktycznie. Gdzie spodziewam się, że będzie, pewnie walka z nim będzie dosyć ciężkawa. Ale to zobaczymy jeszcze. No tak, teraz jeszcze sekwencja. Muszę tam teraz wskoczyć. O, dziękuję. Teraz z tego co pamiętam było to chyba tak, nie? Bo muszę przypomnieć sobie. E, Daniel Fortescue. To chyba było tak, nie? Bo zapomniałem. Nie, dobrze, dobrze. Nie, źle. Źle to zrobiłem. No, bo złoty musi być tu, a tam, ten tam. Powiem tak. Eee, tak to jest, jak się czasami gada i się zapomina tak naprawdę, co, gdzie kieruje się. Bo wiecie, jaki jest problem w moim przypadku? Że ta mniejsza strzałka to zazwyczaj ona kieruje, wiadomo, ona kieruje właśnie na minutnik. No co jest? No złoty tu... A, nie na środek, nie na środek, tylko... Chwila, chwila, jeszcze raz. Powolutku. Teraz tu. Pół. No. Really? Teraz to mnie nie będzie chciało puścić celowo, tylko po to, żebym, kurde, jeszcze dłużej siedział na tym poziomie. Chwila, tak i tak. I teraz, czy teraz będę mógł wyjść? Tak, teraz będę mógł wyjść. Jeżeli chcecie, to możecie mnie określić mianem jakiegoś głąba i tym podobne, który zapomina o takich najprostszych detalach właśnie. Uh! E, gdzie było to przejście praktycznie od tego kielicha, bo ja zapomniałem? Chyba tu, nie? Au. Chyba tak, nie? Bo nie pamiętam dokładnie. Tak, tutaj to było. Dobra. I tym lepiej. Dobra, wskakujemy i zabieramy z powrotem nasz kielich, który tutaj czeka praktycznie. Hala bohaterów w tym momencie czeka. I może sobie poczekać cierpliwie, bo zaraz tam wpadnę. Już pewnie wiem, że ten. Pewnie zaraz ktoś już tam będzie szykował na mnie właśnie jakiś ciekawy prezencik, że o, dostaniesz właśnie kasę albo coś.
Au! Nie wiem, jakim cudem ja dostałem, ale nieważne. Przynajmniej nie straciłem dużo tego, dużo życia. E, nie, nie chciałem tego obrócić. Bo akurat było idealnie. Dobra. Wychodzimy tu. I chyba właśnie tu mam iść. Tak? Tak, dokładnie. Mam kielich z głowy, mam poziom z głowy, mam wszystko z głowy. Zgładziłem znowu gości z tamtego poziomu, gdzie wszyscy byli opętani i gdzie nie mogłem nikogo zabić, ale teraz mogę spokojnie tutaj wrócić i z tego, co widziałem i pamiętałem, kierować się po dwudziesty już ten, po dwudzie... O, chwila, co tu się dzieje?
You prove us all wrong. Maybe it is destined to be a hero. Maybe it can defeat Zarok. The people of Gallowmere may never know of your past mistakes, and you will indeed be remembered as the people's hero. Your time in exile is over. Welcome to your new home, Sir Daniel Fortesque.
O, czyli to oznacza, że już ten, czyli chyba wszystko zdobyłem, że to miejsce, w którym tu już jestem, to już jest moje stałe. Czyli można powiedzieć, że zgarnąłem już stuprocentowy szacunek tak naprawdę. O, do niej możemy iść. Super. Co mi dasz?
Daniel, thank goodness you're still safe. I have a gift I can give to you, but sadly, I can't say how useful you will find it.
Nieważne co dasz, zawsze mi się przyda. Zobaczmy, co to będzie. O! Trzy buteleczki. Akurat to się ci powiem przyda. To powiem tak. Dziękuję, dziękuję bardzo za buteleczki. Zwłaszcza, że teraz mam już prawie pełny. A chyba tyle, tyle mi starczy. Chociaż ewentualnie jeszcze będę mógł, nie wiem, dopełnić gdzieś jakieś rzeczy i zobaczymy, jak będzie. Opuścić halę bohaterów? Nie chciałem kliknąć, nie. Chciałem kliknąć tak, bo i tak nie mam już nic tu do zdobycia tak naprawdę. Wszystko, co już zgarnąłem, to zdobyłem. Bo to te dwadzieścia właśnie. Bo skoro już ten gościu powiedział, że te, ten dom, to, że ta hala bohaterów to już jest tak naprawdę nasz dom, to oznacza, że już jesteśmy ten, wypełniliśmy wszystko, co trzeba. Zarok's Lair. Właśnie o tym jest mówione. Coś mi się, coś czuję, że to może być chyba ostatni poziom tak naprawdę, ale nie jestem jeszcze w stu procentach pewny. Ale przekonamy się oczywiście o tym w następnym odcinku. Tak czy siak, ja się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!